Cześć czołem, kluski z rosołem. czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Barbórka. Wszystkim górnikom, wszystkim górnikom mówię szczęść Boże, bo to jest wasze pozdrowienie, kiedy schodzicie na dół. Polska węglem stoi, można dużo tłumaczyć, różne głupoty ekologiczne opowiadać, różne ściemy robić, różne lobbowanie na rzecz różnych wrogich państw uprawiać. Prawda jest taka, że, że górnicy to jest świętość w Polsce i tak powinno zawsze pozostać, ale nie o tym chciałem mówić. E, tu było radośnie, bo świątecznie, a teraz będzie troszkę mniej radośnie. Zwracam się do pana prezydenta, do pana prezydenta Dudy. Do pana prezydenta Dudy. A dlaczego się zwracam do pana Dudy? Bo, bo gwiazdka idzie. E, gwiazdka, prezenty, Boże Narodzenie. E, I panie prezydencie, bo e, oczywiście można by sobie pomyśleć, że chce jakiś, nie wiem, tam iPhone siedemnaście Pro Plus Forte, nie wiem co tam jeszcze, albo jakiś voucher do Witkaca, żeby zrobić zakupy na wszystkich tam piętrach markowe i tak dalej, ale nie o to mi chodzi. Nie potrzebuję iPhone'a siedemnaście, szesnaście, czternaście, nie potrzebuję, nie potrzebuję voucheru do, do, do Witkaca, ani na Moliera, ani na ulicę Moliera, tam do tego sklepu, gdzie się ubierają celebryci w piękne rzeczy i różni inni, e, inni influencerzy, że oni to bardziej dostają. E, ja chcę prosić pana prezydenta, z racji tej, że wyczerpałem wszelkie możliwości, e, o których zaraz opowiem, w ten sposób prosić pana prezydenta o ułaskawienie. Wyczerpałem wszelkie możliwości. Za chwilę opowiem, bo na skutek pracy w T V P Info e, no zostałem, została mi taka, została mi w spadku dwa wyroki sądowe, dwa wyroki sądowe, kuriozalne. Opowiem o nich. To są wyroki w demokratycznym kraju, w którym jesteśmy, które, który, gdzie jest wolność słowa, w kraju, w którym podobno jest demokratyczny, taki wspaniały i to nas odróżnia od reżimu Łukaszenki, gdzie byłem przed chwilą i tam jest tak źle i tak dobrze, no to ja nie wiem, jak tam jest, bo nie, nie spotkałem takich rzeczy, ale ja mam dwa wyroki w sądzie za to, co powiedziałem w telewizji. Nie groziłem nikomu, nie ubliżałem, mm, ale mam. Zgłaszałem się jeszcze, jeszcze mm, chyba ze dwa lata temu, ponad dwa lata temu, mm, przez moich znajomych z Suwerennej Polski, Solidarnej Polski do pana Ziobro, do pana Ziobro z tym, żeby coś z tym zrobić, no skoro był prokuratorem generalnym. Zgłaszałem się pisemnie, nosili moi koledzy politycy Suwerennej do niego jakieś tam prośby, mówili, że wziął, nie wiem, chyba, że mnie kłamali. E, mówiąc krótko, pan Ziobro mnie olał, e, ale pff, życzę zdrowia panu Ziobrze.
I mówiąc krótko, ja pana Zbyszka cały czas lubię. Mm. Za stary jestem już też, żeby się jakoś tam specjalnie gniewać. No po prostu już nigdy więcej nie wyjdę z żadną prośbą, no ale pan Ziobro mnie olał. No to później się, później postanowiłem, postanowiłem pisać do pana prezydenta i złożyłem takich pism kilka przez kancelarię prezydenta, bo tak się to robi. Dostałem odmowy. Później składałem przez, doradzono mi, żeby jakby bezpośrednio do prezydenta. Tu jest taki, tu jest taki data wymowna, kiedy to składam do pana prezydenta. Data jest dokładnie, kiedy to był zamach smoleński. Rocznica zamachu, zamachu smoleńskiego złożyłem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tutaj poszło trochę lepiej, bo, bo jakby prezydent, chociaż podejrzewam, że prezydent tego na oczy nie widział, przekazał to tam do jakiejś takiej obróbki. Sprawa trafiła do sądu, do sądu, który musiał mnie zaopiniować, sądu okręgowego. I w tym sądzie opinię na mój temat i tego wyroku zrobił kto? Zrobiła pani Myśliwska. Pani sędzina Myśliwska to jest dokładnie ta, która mnie w dwóch instancjach skazała w tejże sprawie. No więc taka sytuacja. Pani Myśliwska, no wiedziałem, że będzie, że tak powiem, źle. Nie powiem, jakiego słowa użył mecenas, który mnie tam reprezentował. Drugi mecenas, bo miałem dwóch. Zaraz też opowiem o pięknych sytuacjach. Eee, pani Myśliwska zezwalała, nie widziała przeszkód, żeby, żeby zakłócać miesięcznicę smoleńską, kiedy pan, pan Kaczyński składał kwiaty pod pomnikiem smoleńskim. I pani, pani Myśliwska to była ta sędzina, która mm, znieważającego policję polską e, Frasyniuka uniewinniła. Tak więc jak mój mecenas zobaczył, że jest pani Myśliwska, to powiedział prze. No i tak się okazało. I ona jeszcze zaopiniowała teraz, tak więc znowu spełzła sprawa na niczym. E, ale, ale, panie, panie prezydencie, ciężko mi jest się pogodzić z tym, bo, e, bo no czytam na przykład, bo ja to opowiem teraz sytuację. W programie Michała Rachonia, kiedyś mojego przyjaciela, Michała Rachonia, w programie Jedziemy, komentowaliśmy, jak pan prezydent w święto zaślubin Polski z morzem przemawiał. I takie było przemówienie i na takiej jakiejś wysepce z boku stała grupa ludzi, która tam krzyczała, będziesz siedział i tak dalej, i tak dalej. No mówi, pluła jakby obrzydliwie, nieustannie. I mój komentarz było, że, że to jest obrzydliwa hołota. Powiedziałem tylko i wyłącznie obrzydliwa hołota, kropka, kropka.
Komitet Obrony Demokracji e, zgłosił mnie do sądu, złożył sprawę do sądu i, e, i nie nazywając ich, że to oni są e, obrzydliwą hołotą, udowodnił jakby udowodnił, że Komitet Obrony Demokracji przeze mnie stracił wizerunkowo, bo, bo, bo ja broniąc pana prezydenta nazywam ich obrzydliwa hołota w necie, w, w telewizji. Jakie tam są określenia? Obrzydliwa hołota? Dwie instancje, wyrok. Wyrok też ten zapadł dlaczego? E, bo to było w programie Michała Rachonia. Tak więc Michał Rachoń, jak mu mówiłem o tym, to powiedział, to jest twój problem. Ewidentnie zależało mu tylko, żeby mnie trzymać dla oglądalności, podbijania sobie, sobie, sobie oglądalności. Przyjaźń była z mojej strony widocznie. E, kancelaria, która mi to prowadziła, ja za wszystko płaciłem sam. Kancelaria, która mi to prowadziła, to Wdowczyk, jego przyjaciel, który, e, który wyrok też ten zapadł jakby niekorzystny dla mnie, bo pan Wdowczyk nie odwołał, nie odwołał rozprawy i nie stawił się tam na jednej z rozpraw. Tak więc mojego świadka przesłuchali mm, kodziarze i adwokat strony kodu. No i jakby wyrok zapadł, jaki zapadł. Jak prosiłem Michała, żeby mi pomógł w tej stacji, powiedział, to jest twój problem i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nie chcę tego człowieka na oczy widzieć i mając propozycję, bo <laughs> później robili podchody, to jest niewiarygodne, jakie oni mają charaktery, żebym pracował dla nich w Republice. Nie, nie, nie. Ty se siedź, Michał, w domu tam na Sycylii i tak dalej, wiesz, jakby rób se swoje, ale no ja pracować dla was już nie będę. Ciężko mi jest, bo jestem bezrobotny od, od roku ee, i różne się też dziwne rzeczy dzieją i tak dalej, i tak dalej. Druga sprawa. W programie u, Moni- u, u Ewy, Ewy, e, Agnieszki Gozdyry w Skandaliście rozmawialiśmy o Młodych Wilkach. I ona mówi, ale przecież nie żyjesz, to jak ty, jak ty chcesz grać w filmie? A ja, a w pierwszych Młodych Wilkach jest takie sformułowanie, jeśli chcesz się wycofać z tego biznesu, to zrób tak, żeby nie żyjesz. Ona mówi, no ale jak to? No ja mówię, no tak jak zrobił pewien, wymieniłem z imienia i nazwiska, to co mówią wszyscy, pewien najbogatszy Polak, taka tam i tak dalej. I to było jedno zdanie, nic więcej. Ja nie zrobiłem o tym materiału, dowodów. Nie zrobiłem jak Sekielski lis jakiegoś całego, jak Rachoń całego felietonu, tylko powiedziałem to. Pan Sebastian, syn tego najbogatszego człowieka, podał mnie do sądu i wygrał w dwóch instancjach za to, że powiedziałem, że ten pan najbogatszy żyje. Ludzie opowiadają cały czas różne historie w necie i tak dalej, ale on udowodnił, zresztą stawił się w sądzie, że inwestorzy w Afryce się wycofują, bo Jakimowicz u Gozdyry powiedział pięć sekund, że hmm, żyje. Tyle osób to mówi, ja mam wyrok za to i tak dalej. E, tak więc e, i tu teraz znowu ciekawostka, prowadziła mnie znowu ta sama kancelaria, Wdowczyk.
która wycofała się z prowadzenia moich spraw po tym, jak żeśmy się pokłócili po tym pierwszym wyroku, ale, ale nie, nie zgłosili tego, że nie są moim pełnomocnikiem w sądzie i dostawali na portal inf- sądowy informacje na temat decyzji, czyli wyroku. Mnie o tym nie informowali i wyrok się uprawomocnił, nie złożyłem, nie złożyłem apelacji. To więc brawo Kancelaria Wdowczyk, to jest przyjaciel Rachonia i tak dalej, i tak dalej. Tak więc wiecie, dlaczego mam. To mam dwie sprawy o takie. I to mam dwa wyroki. Wydaje mi się, że zasługuje na to, żeby, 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 żeby prezydent mnie ułaskawił. No bo teraz czytam. Prezydent ułaskawia, kontrowersyjna decyzja prezydenta. Zrobił to raz kolejny, raz kolejny przez y, osoby skazane za przestępstwa narkotykowe. No to pff, ja broniłem prezydenta. Z, e, inaczej. W T V P Info pracowa, pracowali oczywiście Magdalena Ogórek, piękna, zdolna Magdalena Ogórek i pan Rafał Ziemkiewicz. Oni tam się coś pokłócili też z kodziarzami. Dostali wyrok i prezydent ich ułaskawił. A ja? A ja? Nie zasługuję na taki prezent, na taki prezent, prezent na, na gwiazdkę? E, Jarosław Olechowski, który teraz pracuje też w Republice, mój szef, kiedyś powiedział: Jarek, też tak przeżyłem. On opowiadał o sobie, bo on kiedyś był zwolniony z T V P Info. Też to przeżyłem. Bratają się z tobą politycy, ministrowie, tacy, śmacy, owacy, numery przychodzą, głaszczą. Jak będziesz coś potrzebował, to zobaczysz, jak będą mieli cię głęboko w dupie. Taka jest prawda. No jakby, ja wiem, że to zaraz, zaraz będzie znowu tam e, radość wielka u, u, u tych, którzy są przeciwnikami, którzy tam życzą mi jak najgorzej, ale mówiąc krótko, mam to w dupie. E, co oni sobie myślą na ten temat. Jakby to jest moje kolejne doświadczenie w życiu. Ja wiem, że już z polityką nie chcę mieć nic wspólnego, ale liczę, że na tą, pod tą, pod tą choinkę może bym takie ułaskawienie, na takie ułaskawienie prezydenta mógł liczyć. E, co tu? Co tu to? To tu to ja sobie to spisałem, bo ja jestem gaduła, jak ja bym gadał po swojemu, to byśmy tego nigdy nie skończyli, a i tak już jest jedenaście minut. E, no tyle. E, piszą się. Panie prezydencie, proszę o ułaskawienie. Proszę o akt łaski przy tych dwóch sprawach. Ja wiem, że do, to do pana nie dotarło. Pan kiedyś się spotkał ze mną na parkingu pod, na Woronicza, kiedy przyszliśmy promować Młode Wilki, które mieliśmy kręcić. Pamiętam, jak pan wyskoczył do nas z samochodu, żeśmy stali na parkingu, stałem z Żamojdą, pan pobiegł tak ładnie się... Jeszcze pan nie był prezydentem, pan wtedy kampanię robił. Kurczę, żeśmy się wtedy... To jest historia prawdziwa. Wyściskaliśmy i pan prezydent powiedział, że, że wychował się na Młodych Wilkach. Przecież ja nikomu nic nie zrobiłem. Broniłem wartości. Broniłem pana prezydenta. Poproszę. Dziękuję. Do widzenia.